Cześć, witam Cię serdecznie na tym krótkim poradniku, na którym wytłumaczę Ci, jak działa trailing stop loss. Jest to jedna z opcji, która umożliwia nam ustawienie takiego dość nietypowego orderu stop loss. Jest to order stop loss, który zostanie aktywowany automatycznie przy pewnym poziomie cenowym, a nasz order sprzedaży z kolei zostanie aktywowany po pewnym wycofaniu się ceny. Ten przedział możemy sobie sami ustawić. Jest to order, który będzie Ci pomocny, gdy rynek jest trendujący, a Ty nie masz czasu pilnować tego rynku. Wtedy taki order trailing stop loss może być naprawdę pomocny. Oczywiście ten typ orderu ma swoje wady, tak jak na przykład nieuwzględnienie struktury rynku, ponieważ tutaj możemy ustawić na ten pullback, czyli na to wycofanie określony, określony procent. Zaraz Ci to wszystko pokażę. Jak widzisz, ja mam tu aktywną małą pozycję na Bitcoinie, wejście long przy kwocie dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści, dźwignia razy pięćdziesiąt. W tej chwili mam tutaj już mały profit i załóżmy, że już nie mogę aktywnie obserwować mojej pozycji. Chcę ustawić order stop loss, nie chcę go ustawić teraz. Przewiduję, że cena wzrośnie jeszcze powiedzmy do kwoty dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt. Załóżmy, że dla potrzeb tego wideo taka jest analiza techniczna i na tym poziomie dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt otworzę mój order trailing stop loss. Jak to działa? Przechodzimy do tutaj naszych orderów stop. Wybieramy z listy order trailing stop. No i tutaj już mamy kilka opcji do wyboru. Stawka callback jest to procentowa odległość, przy której nasz order zostanie sprzedany. Cena aktywacji jest to cena, przy której nasz order zostanie aktywowany. Czyli wróćmy do naszego wykresu. Mamy tutaj dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt. Wpisuję dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt. Jest to cena aktywacji, czyli cena, po której nasz order trailing stop loss zostanie aktywowany. I jeśli cena wycofa się w tym przypadku o zero przecinek jeden, to jest kwota, którą miałem tutaj wcześniej wpisaną. Oczywiście możemy ją dowolnie zmienić, możemy już wybrać jedną tutaj z opcji jeden procent lub dwa procent. Jeśli cena wycofa się o zero przecinek jeden procent, to nasza ilość w tej chwili bitcoina, bo mam otwartą pozycję na bitcoinie, zostanie sprzedana. Czyli jeszcze raz, jeśli cena dotknie poziomu dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt i wycofa się następnie w dół o zero przecinek jeden procent, cała ilość naszej pozycji zostanie sprzedana. Oczywiście z automatu zaznaczona jest opcja Reduce Only, czyli tylko redukujemy naszą pozycję, nie otwieramy pozycji przeciwstawnej. Ja teraz e, zobaczę jeszcze, e, ile ta stawka będzie wynosiła. Zobacz, tutaj mamy taką fajną opcję, dzięki której możemy obliczyć nasz e, procentowy, znajdziesz się tutaj, e, możemy obliczyć na procentową zmianę, jest to price range. I teraz jeśli najedziemy na dwa, dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt, e, zobaczmy, zero przecinek jeden procent jest to naprawdę małe wycofanie. Powiedzmy, że ustawimy mm, to wycofanie na zero przecinek dwa procent, czyli będzie to kwota dwadzieścia trzy tysiące około sześćset trzydzieści, zero przecinek dwa procent, taki będzie nasz setup. Ustawiamy zero przecinek dwa procent, cena aktywacji dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt, ilość, jaką będę chciał sprzedać, gdy ten warunek zostanie spełniony, jest to cała wielkość mojej obecnej pozycji. Klikam teraz sprzedaj short. No i zobaczcie, mam tutaj otwarte zlecenie. Jest to zlecenie typu trailing stop na sprzedaż. Oczywiście mam pozycję long, dlatego będę sprzedawał. Jeśli mielibyśmy pozycję short, byłaby to pozycja kupna. Stawka, stawka callback. Zobaczcie, jest tutaj, jeśli rozwiniemy, zostawimy nasz kursor na stawce callback, mamy zero przecinek dwa procent, czyli jest, ta, jest to ta ilość wycofania. Mamy ilość naszej pozycji, jest to w moim przypadku całość, ile zostało już wypełnione, czyli jeśli cena dotknie tego poziomu dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt, to zacznie się nasz order wypełniać. Tutaj będziemy po-, mieli pokazane progres tego właśnie wypełnienia. Reduce Only jest włączone, już dobrze wiesz, do czego służy ta funkcja. I mamy cenę aktywacji dwadzieścia trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt. Zobaczmy teraz na wykres. Zobaczcie, jesteśmy już dość blisko, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy. Jeśli będziemy mieli trochę szczęścia, to uda nam się teraz na żywo, oczywiście ty będziesz oglądał powtórkę, ale ja na żywo prawdopodobnie aktywuję zaraz ten order trailing stop, a ty później będziesz mógł odtworzyć to wideo i zobaczyć, jak to wyglądało w rzeczywistości. Jeszcze dziesięć dolarów, dziesięć dolarów do aktywacji naszego orderu.
No i słuchajcie, mamy dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt. Nasz order został już aktywowany. Zobaczcie, zobaczcie teraz, co się dzieje. Czy cena nam się tutaj wycofa od obecnego poziomu o zero przecinek dwa procent. Oczywiście ten poziom zero przecinek dwa procent przesuwa się cały czas z naszym orderem, czyli jeśli nasz order jest silnie tradującym rynkiem, bardzo fajnie zastosować właśnie tego typu, tego typu trailing stop loss, ponieważ ten stop loss będzie aktywnie przesuwał się wraz, wraz z naszą ceną. Na chwilę obecną zero przecinek dwa, zobaczcie, jest to poziom dwadzieścia trzy tysiące sześćset trzydzieści, trzydzieści osiem od szczytu cenowego. No i zobaczymy, jak dalej będzie przebiegała nasza, nasza pozycja. Ja teraz sobie zmienię tutaj widok, dolny widok, nie na otwarte zlecenia, lecz na aktywne pozycje, abyśmy razem mogli obserwować moment, w którym nastąpi zamknięcie tej pozycji long. Oczywiście tutaj przypominam, że ta tego typu pozycja, tego typu order trailing, trailing stop nie uwzględnia struktury rynku, czyli gdy ustawiamy nasze poziomy targetów i poziomy stop loss, z reguły sugerujemy się też pewnymi poziomami oporu i wsparcia, których ten order nie uwzględni. Zawsze będzie to stała, stała suma procentowa, czyli w naszym przypadku zero przecinek zero przecinek dwa procent. Jest to też poziom, tutaj zobaczcie, jeśli zobaczycie troszeczkę w lewo, jest to też dość dobry poziom na chwilę obecną poziomu i wsparcia, który może, ale nie musi zostać obroniony w obecnym przypadku. Oczywiście dla potrzeby tego nagrania chcielibyście zobaczyć aktywację tego orderu jak najszybciej. Jak widzicie, ten order nie został jeszcze, nie został jeszcze aktywowany. Oczywiście jeśli cena, cena będzie, będzie rosła, nowy szczyt naszej ceny zostanie ustanowiony i od tego szczytu zacznie być liczone zero przecinek dwa procent. Tak jak powiedziałem, jest to dobra opcja, jeśli mamy silnie trendujący rynek. Czasami nie zawsze jesteśmy w stanie szybko wyegzekwować nasz order sprzedaży. No i tutaj też może być przydatny właśnie taki trailing stop, który za nas wyegzekwuje ten order sprzedaży bądź kupna, jeśli otwieramy pozycję short oczywiście, i sprzeda tą pozycję tą pozycję za nas. Jeśli rynek szybuje szybko w góry, takie pionowe wzrosty, też właśnie może być ten order dość przydatny, ale tak jak mówię, nie uwzględnia on struktury rynku i to jest dość, to jest dość duży minus, bo gdy aktywnie tradujesz, dobrze wiesz, że pewna struktura, struktura ruchu ceny, która jest gdzieś w przeszłości, może spowodować lekkie wycofanie, no i wtedy, kiedy ten twój procentowy, procentowy współczynnik aktywacji niestety włączy twój order stop loss, no to zostaniesz poza rynkiem. A gdybyś aktywnie grał, to wiesz, że możesz jeszcze poczekać chwilę, gdyż masz tylko lekkie wycofanie, po którym następuje kontynuacja. To jest ten minus właśnie tego typu orderu. No i zobaczcie, mamy tutaj już cena nam spada, zlecenie zostało zrealizowane, mamy nasz zamknięty order, mamy skasowany profit. Zobaczcie, moja pozycja była w około wielkości, już nie pamiętam, około stu pięćdziesięciu dolarów na tą chwilę, na tą chwilę na moim pustym koncie, które wyczyściłem dla potrzeb tego wideo, mam już dwieście jedenaście dolarów i gdyby ten order został włączony przy mojej nieobecności, mogę ze spokojną głową po prostu kontynuować moje dzienne zajęcia, a moja pozycja została zamknięta całkowicie automatycznie. To tyle na temat trailing stop loss. Mam nadzieję, że ten krótki tutorial był dla Ciebie pomocny. I jak zawsze pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!